Hej, fajnie, że jesteś. To kanał Cyfrowy Przyjaciel. Krótkie porady, recenzje, przystępny język, wszystko dla Ciebie. Lecimy. W tym filmie pokażę Ci, jak ustawić swoją listę obserwowanych na TikToku jako prywatną. Najpierw uruchom aplikację TikTok na swoim telefonie i przejdź do zakładki profilu. Kliknij ikonę menu w prawym górnym rogu i wybierz Ustawienia i prywatność. Wejdź w zakładkę Prywatność. Następnie przewiń w dół do sekcji Lista obserwowanych. Ostatnim krokiem jest wybranie opcji Tylko ja. Od tej chwili Twoja lista obserwowanych będzie widoczna wyłącznie dla Ciebie. To wszystko. Fajnie, że oglądałeś. Jeśli ten poradnik Ci się przydał, zostaw łapkę w górę i subskrybuj nasz kanał. To dla nas naprawdę ważne. Codziennie publikujemy nowe, świetne poradniki technologiczne, takie jak ten.